Witajcie moi oglądający, słuchajcie. Poszły dwa odcinki dotyczące zabezpieczenia autka na zimę. Myślę, że to Wam te informacje się przydadzą. Ja postaram się zawrzeć tam te wszystkie szczegóły, które powinny być wykonane, jeżeli chcecie po prostu sobie dobrze zabezpieczyć swoje furki na zimę. Ten drugi odcinek był o oponach. Zrobiłem go tak, jak tam mogłem i na tyle, ile mogłem na tych oponach, które mam do dyspozycji u siebie. Jak uda mi się, to jeszcze postaram się nakręcić Wam taki odcinek u oponiarza. Także może tam jeszcze też coś Wam pomoże, a może po prostu obejrzycie sobie z ciekawością. Słuchajcie, ja według tych zasad swoje autko przygotowałem, także już Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Także przełączę się na przedni aparat i już Wam pokazuję, jak Astrunia wygląda na zimę. Słuchajcie, Astrunia tak wygląda przygotowana na zimę, tak widzicie. Zobaczcie, ja nad tym w pierwszym filmie mówiłem o lampach. Zobaczcie, ja te lampy miałem zmatowione. One są w tej chwili, zobaczcie, przepolerowane po prostu taką w miarę grubościerną pastą polerską do lakieru. I zobaczcie, jak to, uważam, fajnie wyszło. Zobaczcie, ta lampa, ona była tutaj u góry zmatowiona, a w tej chwili wygląda tak, jakby była prawie że nowa. Także prawda, że efekt jest fajny? Nie wiem, ocencie sami, jak to wygląda. Także tak lampa wygląda po odświeżeniu. <clears throat> Zobaczmy sobie drugą. Drugą też przeciągnąłem pastą polerską i zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. O. Odbłyśniki w bardzo ładnym stanie, te klosze też są w bardzo ładnym stanie, także na spokojnie można teraz wieczorami sobie śmigać i i autko używać. Co do opon zimowych, to chcę Wam pokazać. O, oponki zimowe już sobie siedzą na naszych felgach. O, widzicie jeszcze, słuchajcie, przed założeniem opony zawsze takim specyfikiem konserwującym psikam i felgi, żeby one po prostu ładnie sobie popracowały i felga ona nabiera takiego koloru i elastyczności. I ładnie to wygląda i po prostu opona też pracuje inaczej. Po prostu nabiera tej swojej takiej świeżości. Także ja już swoje, widzicie, felgi mam wymienione w mojej Astrze. Ja mam felgi takie czarne, z takim fajnym, widzicie, wzorem. No, tak to wygląda, także takie autko Astrunia wygląda tak dosyć, muszę Wam powiedzieć, że troszeczkę inaczej niż wszystkie inne, tak po prostu inaczej, nie wiem, ocencie sami jak Astrunia wygląda teraz przed zimą. Uważam, że całkiem oryginalnie, bynajmniej koledzy widzieli i mówili, że to tak niektórym się bardziej podoba niż na tych oryginalnych felgach aluminiowych, które są dedykowane do tego modelu. Także tak to wygląda, lampy ogarnięte, słuchajcie, oleje ogarnięte, płyny chłodnicze są ogarnięte. Pozostała mi, słuchajcie, jeszcze tutaj ta lampa zbita do wymiany, ale mam nadzieję, że jeszcze śniegów nie będzie i te temperatury będą takie jak dzisiaj, w granicach 14 stopni, no nawet 10 to nie będzie tragedii. <clears throat> No i wtedy tą lampę sobie jakoś tam postaram się wymienić. Także tak wygląda autko, słuchajcie, przygotowane na naszą zimę. Pozostało mi jeszcze, słuchajcie, umyć dobrze Astrunię, żeby tam te żadne syfy nie zagnieździły się gdzieś. Filtr kabinowy ja mam w porządku, mam w bardzo ładnym stanie, także tego raczej nie będę robił.
Płyn do spryskiwaczy mam też wymieniony, słuchajcie, także myślę, że autko jest jak najbardziej przygotowane. Także tak wygląda, myślę, że całkiem fajnie. Dobrze, ja przełączę się na przedni aparat i kończymy sobie ten odcinek. Ok, słuchajcie kochani, to ja myślę, że tą serię, jeżeli chodzi o przygotowanie autka zimowego, autka, przepraszam, na zimę, to będę kończył. Myślę, że to, co ja tam w tych dwóch odcinkach zawarłem, to Wam się przyda. I słuchajcie, jak Wam to się podobało, no to dawajcie te łapki do góry, lajkujcie, subskrybujcie te moje filmy, oglądajcie, ale oglądajcie tak w miarę długo, bo słuchajcie, że tak powiem, czasy obejrzenia są dosyć krótkie i mnie YouTube wtedy tam jakoś tam no, nie widzi, także prośba taka, żeby troszeczkę dłużej oglądać te moje filmy i koniecznie dawać te łapki do góry, robić te subskrypcje, udostępniać innym materiałem, no to wtedy ta oglądalność tych moich filmów będzie dużo, dużo większa. Także słuchajcie, będę kończył, tak jak obiecałem, następny film to, który zrobię nowy, to będzie o silnikach Opla. Słuchajcie, w sobotę powinien się ukazać taki filmik też na temat, ogólnie na temat Opla Astry. Taki filmik zmontowałem, króciutki i także ewentualnie można go też tam sobie obejrzeć. Także słuchajcie, jeszcze raz łapka do góry, zróbcie suba mojego kanału i na razie się trzymajcie, hej.